Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będzie informacja odnośnie konkursu jeszcze. Informacja odnośnie fajnych cen na modele, które znalazłem tutaj w Modelmanii. I będą też odpowiedzi na pytania, które mi zadawaliście w komentarzach. Więc zacznę może, zacznę może od Modelmanii. Więc tak, Modelmania jest jednym z dystrybutorów, gdzie możecie kupić tutaj moje blaszki. I teraz, teraz moja uwaga dla początkujących modelarzy, którzy zagłębiają się, chcieli, chcieliby wystartować w konkursie i tak dalej. <clears throat> Słuchajcie, na samym początku nie musicie, że tak powiem, od razu próbować zbudować czegoś, że tak powiem, klasy mistrzowskiej, bo to przeważnie się źle kończy. Jeśli macie tam doświadczenie dwa, trzy modele ktoś zbudował i chciałby tam już blaszki, żywice i wszystko wrzucić. Odradzam. Co możecie zrobić? Słuchajcie, możecie potraktować na przykład taki konkurs ten we Włocławku, jeżeli macie zamiar wystąpić, w sposób zapoznawczy. Zbudować porządnie model, bez żadnych dodatków, naprawdę przyłożyć się, zrobić to schludnie, czysto, żeby żadnych tam nie było, nie było żadnych śladów po, po kleju, e, jakichś dziur, poszpachlować wszystko, żeby to ładnie, schludnie wyglądało, żeby kalki były dobrze położone. Wszystkie informacje, jak na przykład położyć kalki, znajdziecie u mnie na kanale, więc tutaj nie ma z tym problemu. Druga moja uwaga, jeśli już jesteście troszeczkę pewniejsi, ale nie na tyle, żeby na przykład tutaj wyginać wszystkie pomosty, łączyć to z, z tworzywem i tak dalej, możecie na przykład zastosować, ja to mówię na przykładzie swoich blaszek, to, nie, to niekoniecznie muszą być moje blaszki, może być cokolwiek innego. Często w zestawach jest tak, że są jakieś elementy, które są nakładane jak gdyby na bryłę modelu. Czyli u mnie na przykład w modelu będą tutaj, to są takie okrągłe otwory rewizyjne jakieś do jakichś napędów. To będzie to. To będą tutaj, to jest, to są takie elementy, które się nakłada przy samej podstawie. To jest to. Teraz tak, do wyboru macie to. To jest pewnego rodzaju też wyzwanie, bo element fototrawiony jest płaski.
Najczęściej te pokrętła były okrągłe, więc jeżeli chcecie na przykład to zrobić, to wypadałoby na przykład tutaj wypełnić to na, jak gdyby na półokrągło. Oczywiście to nie jest temat dla początkujących, więc tutaj to odpada, tak? Tu są jakieś uchwyty. To są, to jest proste gięcie, które to są uchwyty transportowe, które przychodzą na, na jak gdyby podstawę działa, więc to też może, można to prosto wygiąć i przykleić. To są proste rzeczy. Proste rzeczy, które przychodzą, jak gdyby przykleja się to na, na, na bryłę modelu i, i okej. Nie, niekoniecznie musicie wykorzystać wszystkie elementy. Tak jak powiedziałem, to jest tylko na przykładzie moich tutaj blaszek, ale to, to, to też jest, to też ma zastosowanie do innych blach. Niekoniecznie wszystko musicie wykorzystać. Dobrze, przechodzimy do Modelmanii. Tak jak mówiłem, tutaj można kupić moje blachy w tym sklepie, ale to, co chcę Wam pokazać, to nie są moje blachy, tylko ceny na pewne zestawy. Wczoraj szukałem, szukałem modelu, dokładnie skala jeden do czterdzieści osiem i pojazd kołowy. I przeszukiwałem sklepy, rozglądałem się, co tam jeszcze ciekawego by było, bo jak wiecie, jak wiecie, jest taka kategoria i prawdopodobnie chciałbym coś tam wystawić w tej kategorii, zbudować model i wystawić. I teraz tak, jak szukać tutaj w Modelmanii? Wyszukiwanie zaawansowane. Producenci, tutaj sobie na przykład wbijamy Tamiya. Znaczy, ja Wam pokazuję, jak ja do tego doszłem tutaj, do tych fajnych cen, na przykład od dwudziestu złotych weźmy do stu złotych i skala. Modelmania jest sklepem, który tutaj zauważyłem, bardzo dużo rzeczy ma, bardzo dużo rzeczy ma, jeśli chodzi o kolejnictwo, tak? Kolejki elektryczne to chyba jest taki clue tego sklepu, a przy okazji ma też modele do, do sklejania. I zobaczcie na to, wrzuciłem i tutaj mamy ceny, ceny na przykład z takich tańszych rzeczy, które rzuciły mi się w oczy. trzydzieści dziewięć, tutaj jest przekreślona cena ten i tutaj jest trzydzieści dziewięć złotych za, za amfibię niemiecką. <clears throat> Lecimy dalej. Co tutaj? Tu mamy ciągnik artyleryjski. A, znaczy to akurat ciągnie tutaj jakiś samolot, ale to też artylerię też to ciągło, więc tutaj sześćdziesiąt trzy złote też jest promocja. Tutaj pięćdziesiąt złotych, czterdzieści sześć złotych, czterdzieści cztery złote, tu już nie, tu czterdzieści sześć złotych, B A sześćdziesiąt cztery B. Ten model, no bo też tutaj sobie sprawdziłem na przykład ceny W S D K F Z gdzieś tutaj też mi się obił o oczy. On chyba jest też w jakiejś promocji tutaj. O, jest za sześćdziesiąt sześć złotych. Na Allegro znalazłem za dziewięćdziesiąt. E, tutaj jest e, na, na moje hobby jest za sześćdziesiąt trzy, a tutaj w tej promocji, co, co było poprzednio, chyba pięćdziesiąt jeden. Więc warto sobie poszukać, popatrzeć, bo po prostu tu są, tak wydaje mi się, że po prostu tutaj są stare zapasy jeszcze magazynowe. Tych modeli jest po jednej sztuce i też nie chciałbym, żebyście mieli później do mnie pretensje, bo nie, jak ten film pójdzie, to pewnie część z tych modeli zniknie, bo ceny są e, bynajmniej co niektórych niższe od tych rynkowych, które można znaleźć. Więc, e, więc tutaj nie miejcie do mnie pretensji, ja wam tylko to pokazuję i nie mam wpływu, bo tu są wszystko, tu są na przykład dwie sztuki, <laughs> tu są dwie sztuki, ale tutaj jest jedna sztuka, gdzie tutaj jeszcze coś tańszego jest, tu sześćdziesiąt dwa złote, to tak średnio. Tutaj jest na przykład jedna sztuka też, więc tu jest też jedna sztuka, więc pokazuję wam tylko, warto też przejrzeć tutaj zakładkę promocje. Też możecie znaleźć coś z, z jakichś starych zapasów. Dobrze, teraz płynnie przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Dlaczego krytykuję Ultrę? Ponieważ Ultra ma kiepski spust. Dlatego krytykuję Ultrę. I też pisałem w komentarzach, że, że tutaj są też lepsze aerografy. A tu ktoś, kolega mi odpowiedział, że też są, ale są droższe. I teraz pytanie, czy warto dołożyć dwieście złotych do tutaj Evolution? Moim zdaniem warto, bo mimo tego, że Ultra posiada dyszę i igłę z tego samego systemu, który ma Evolution, jak i Infinity, to tak naprawdę posługiwanie się aerografem i precyzja, jaką chcemy osiągnąć, wyklucza Ultrę tutaj z grona bardzo dobrych aerografów. Ja nie mówię, że tym nie da się malować, ja nie mówię, że, że, że tutaj to malowanie jest niemożliwe, że nie można fajnego modelu. Wszystko można, jak się ktoś uprze, to naprawdę można, tylko moje pytanie brzmi, po co? I żeby odpowiedzieć <laughs> na, na to pytanie, to trzeba wiedzieć jeszcze, ja taki fajny filmik nagrałem o Harder and Steenbeck odnośnie historii i tam były też daty podawane, kiedy, kiedy jaki aerograf się ukazał w tej firmie i po co w ogóle powstała Ultra. Ultra powstała po to, żeby ukraść Chińczykom kawałek tortu.
Bo H and S zauważył, że jego tutaj Silverline, znaczy Evolution tutaj, czy Silverline, czy to jest w ogóle nowsze tutaj, Silverline to jest, to jest nowsza jak gdyby, nowsze wcielenie, tak? Jest drogi i nie jest kupowany chętnie tutaj na przykład na wschodzie Europy. I wypuścił, znaczy nie, nie chodziło tylko o sam wschód Europy, ale tutaj generalnie, generalnie o wszystkie kraje europejskie, tak? I wypuścił Ultrę. Ultrę po to, żeby, po to, żeby troszeczkę Chińczykom ukraść tego tortu, bo trzysta dwadzieścia złotych Chińczyka kupimy gdzieś no sto do stu pięćdziesięciu złotych, czyli o połowę droższy, ale znowu nie jest taki drogi jak, jak tutaj Silverline, przepraszam, Evolution. Evolution jest najlepiej sprzedającym się aerografem H and S. Tam do dwa tysiące osiemnastego, jeśli się nie mylę, osiemdziesiąt tysięcy ich sprzedano, więc to jest taki naprawdę hit sprzedaży i tutaj nie ma, nie ma co mówić. Bardzo fajny aerograf i pierwszy aerograf jest z tej, z tej tutaj linii, gdzie ten spust jest naprawdę super. Precyzyjny, dokładny, można, można bardzo fajnie tym malować. Jeśli chodzi o Ultrę, tak jak powiedziałem, spust nie jest tak dokładny. No bo przecież też zastanówcie się, po co mieliby sobie strzelać w kolano i robić aerograf, który by był super dokładny, tak? Jak oni mają w sprzedaży jeszcze tutaj Evolution i mają Infinity w sprzedaży. Po co mieliby to robić? Już tutaj nie wspomnę o takich innych aerografach, które, które oni tutaj mają jeszcze w sprzedaży, bo naprawdę tutaj rozpiętość cenowa jest bardzo duża. Rozpiętość jest bardzo duża. Dysze i igły są wszędzie takie same. Zresztą tak jak mówię, odsyłam, odsyłam Was do filmu, który zrobiłem na, na temat tutaj Harder and Steenbeck, o części wspólnej i tak dalej. Możecie sobie zobaczyć, porównać. I, i tutaj to pytanie, dlaczego ciągle krytykuję? No bo jeżeli taki niedoświadczony modelarz przyjdzie i usłyszy, że Ultra jest super i, i w ogóle, kupi sobie tą Ultrę i będzie próbował malować i tutaj ten spust, że tak powiem, nie będzie tak dokładny jak w innych aerografach, no to wtedy będzie miał pretensje do mnie, że no, powiedziałeś, że Ultra jest super, a ona nie jest super. <laughs> Zresztą słuchajcie, to też jest, to też jest łatwe do sprawdzenia. Wystarczy wpisać sobie słowo spust i ultra w Google, wyskoczy Wam pełno wyników, bo to nie jest tylko moje zdanie.
I to, i to, tak jak powiedziałem, pytanie otwarte, czy warto do, dołożyć dwie stówki i mieć z głowy temat spustu dokładności. Moim zdaniem warto. I mieć już naprawdę, jeżeli kupicie sobie tutaj, tej dyszy nie można przekręcić, bo ona jest inaczej skonstruowana. Nie można jej przekręcić, nie można jej urwać. Można tą dyszę tutaj zniszczyć poprzez nieprawidłowe czyszczenie, ale o tym chyba myślę też, że zrobię jakiś osobny film, jak nie czyścić dyszy w aerografie. Dobra, to by było na tyle z pytań i odpowiedzi, więc macie cynk o niższych cenach w Modelmanii, macie cynk, że, nie, że, że niekoniecznie na swój pierwszy start musicie używać w ogóle elementów fototrawionych, a jeśli już, to niekoniecznie wszystkie musicie władować, bo niektóre elementy fototrawione nie odpowiadają tym, które są w rzeczywistości. A czemu je producenci robią? Nie wiem. No. <laughs> Dlatego na przykład, żeby, żeby zapełnić blaszkę. Tak mi się wydaje czasami. E, dobra, słuchajcie, no to by było na tyle. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.